Kochani, oj, magia miłości jest y, cudowna. Wierzcie w magię miłości, wierzcie w miłość, bo naprawdę ona jest. Ja już ją odkryłam. Jest piękna, kolorowa, cudowna, bajeczna, przenosi y, po prostu w baśniowe dni, godziny, minuty. <laughs> Ja wiem, że wam ciężko uwierzyć i ktoś, kto mnie widzi pierwszy raz, pomyśli, że plotę bzdury, tak? Kochani, nic podobnego, nie plotę żadnych bzdur. Miłość jest magiczna, jest cudowna i warto ją odkryć w sobie, tak? Nie szukajmy jej w innych, w otoczeniu, szukajmy jej w sobie. Starajmy się pobyć w takich miejscach, z takimi ludźmi, poczytać coś takiego, co po prostu otworzy nam drzwi, otworzy nam nasze serce, bo tylko to jest warunkiem, żeby poznać tę prawdziwą miłość, to uczucie. Ja poznałam to, więc mówię, jest to niesamowite. I wiadomo, każdy będzie przeżywał to inaczej, na swój sposób, ale to jest coś wielkiego, słowami nie da się tego opisać, chociaż ktoś by chciał to może jakoś zdefiniować, nie da się, bo to się czuje. A takich uczuć nie da się powiedzieć. Nie ma takiego określenia. To jest po prostu błogość, słodkość, no nie wiem jak to nazwać, ale po prostu nie ma się ciała, nie ma się nic, po prostu się płynie. Także ja was kocham. Życzę wam takiej magii miłości, bo magia jest cudowną magią. I tylko od nas zależy, co z nią zrobimy, dokąd pójdziemy, jak użyjemy tego i w którą stronę będziemy chcieli iść. Czy w stronę miłości, czy w stronę żalów, nienawiści, czy stać będziemy w miejscu. Kocham was i zapraszam was do baśniowego życia takiego cudownego, takiego optymistycznego, jak ja tu mówię, i chciałabym was tak zarazić do reszty. Kocham was. Buziaki. Cudnie.